Hej, no pierwszy odcinek z głosem, bo ogarnęłam, że mój mikrofon dobrze <laughs> nagrywa, to jest śmieszne. No, muszę mówić wolniej, ponieważ poprzednie wideo, na którym nagrywałam zetknięcie z groźnym hakerem, niestety mówiłam tak strasznie szybko, że przekonałam się, że jak inni mi mówią, że szybko mówię, to szybko mówię. XD. Co jakieś serduszka mi tu? Dobra. To jest Karolina Querty. To jest konto oryginalnej, mojej przyjaciółki oryginalnej. O, której konto pokażę? No właśnie, w tym momencie pokazuję konto oryginalne. No, to jest oryginalna, jakby ktoś nie znał, wbijać. To, no, nazwa na priv. To jest oryginalna panda Mysypy. Nie, nie Mysypy, vlog, przepraszam cię, kochana. Więc chwilkę, powróćmy. Powróćmy do Karoliny. Czekajcie chwilę, bo tutaj jestem. O, dobra. Więc, hej, hej, co tam? Kinia, kim jesteś? Córka diabła. Właśnie, to tam Kinia. Kim jesteś, bo tam szybko mówiłam. Córka diabła. To jest tak. Koniec żartów XD. Ja myślałam, że ona mnie wkręca. Wcześniej mnie zhakowali. O, nic nie było. Włam. XD. Więc. No, myślałam, że mnie wkręca po prostu. <laughs> No i się okazało, że mnie wkręca, a ona myślała, że ja ją wkręcam. Jest dobre. No, tutaj pisałyśmy chwilę, że... Bo ona, ja wbiłam w ogóle na konto, bo nie zmieniła nawet hasła. Po 15 minutach przebywania na koncie nie zmieniła hasła. Co mnie naprawdę rozśmieszyło. No, nie, nie będę ci wchodzić na konto. Hop. I nie zmieniła. Po prostu. Było to samo hasło, co mnie zdziwiło. Nie zdążyła. 15 minut. A właśnie, właścicielka jest diabłem, demonem i cyganem i ruskiem. Jestem boginią nie z tego świata, a ty marną istotką. To jest najlepsze. To wygrywa wszystko. A właścicielka jest ruda i cię zje. Ja ją szybciej. Wyssie ci duszę, nawet jeśli jej nie masz. <laughs> To ja i to już była ona. To ja, właścicielka. To już była ona naprawdę. Pisałyśmy chwilę, podała mi swoje dane, które mi udowodniły, że to ona. <laughs> Więc ja się z wami żegnam. O, jeszcze jedna sprawa. Pierwszy odcinek z głosem. Kluby, moje kochane. I teraz zapauzuję, dam długie nagranie, bo mam za małe jakby ten. I dam wam właśnie mój klub, który, o, tutaj zobaczycie. Misiaki Miki, misiaczki. Dołączacie do misiaków, proszę. Mam dwie członkinie, no trzy łącznie ze mną. Chwila. I no, i tutaj są misiaczki Miki, misiaczki Miki, tak wygląda ta chwilówka. No, tutaj jest Love Wings, wszystkie odcinki są. No, nie wszystkie, bo ja już nagrywałam. Wczoraj nagrywałam i dzisiaj też nagrywałam, ale... O, Oli, cześć.
I nagrywałam też dzisiaj, ale nie wyszło, jak stworzyłam klub. No i to jest misiaki, misiaki, dołączać do misiaków. Proszę, dodawajcie tutaj, o, wszystkie, tutaj mamy też filmy. Etniutka, to jest też w grupie Pandy Oryginalnej. Zapraszam do Pandy też misie. Weekend. Weekend. Posłucham. No, luki są. Można zobaczyć, to są wszystkie z odcinków. No tutaj nie było odcinka, ale to jest mój VIP, no musiałam to dodać. Artbooki, nie mam artbooków w sumie tutaj. Ktoś dodał, a nie, ja dałam, no. YouTube. No i to jest wszystko. Ja dziękuję serdecznie za oglądanie. I to by było tyle. Pa, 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 pa!